Ok, pokażę Wam szybko, co kupiliśmy w przecenach świątecznych i za ile oczywiście. Więc zaczynamy ten filmik. Czy było warto? Ok, zaczynamy od świątecznych krakersów. To są e, takie luksusowe krakersy osiem. Były dwadzieścia funtów, ale było oczywiście za pół ceny, więc zapłaciliśmy dziesięć funtów. Bardzo ładne. Jest ich osiem, my potrzebujemy cztery e, na święta, także będzie wystarczająco na dwa, dwa lata. Mam nadzieję, że widać je. Te kupiliśmy w Marks Spencerze akurat. I tak wyglądają z tyłu. One mają taką e, złotą koronę. Jak widzicie, małe prezenciki. Także opłaca się, jeżeli na dwa święta. Luksusowe. Bardzo ładne. Tutaj taki domek i choinka. To jest pierwsza rzecz. Kupiliśmy w przecenie deserek, takie reniferki. Naprawdę super. Takie pro, naprawdę to są duże desery. E, w przecenie ja to dojrzałam. Całe opakowanie. Chyba za funta za jednego, a tak normalnie to z dwadzieścia funtów takie coś kosztuje. Także fajny deserek świąteczny. Będziemy jeść. Tony wypatrzył te za czterdzieści p takie e, potrójne ciasteczka. Zazwyczaj dwa funty kosztują, a to czterdzieści p kosztowałaby. Kupimy trzy takie. I kupił też lemoniadę za czterdzieści p, więc spróbujemy specjalną i taki świąteczny milkshake. Także takie przekąski. Nice? I Cassie dojrzały deser.
I don't know vacancy.
Mm. Ładnie pachnie.
Come on the table.
Kupiliśmy w przecenie e, taką e, choinkę dla Sofii do pokoju za dwanaście funtów, a kosztowała dwadzieścia cztery, nie wiem czy widzicie.
What are you doing? What, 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 what?
E, I to taka dekoracyjna na biurko do jej pokoju.
Really nice coat, this.
Także taka świąteczna, zamiast jej świąteczna plastikowego drzewa, coś takiego bardziej eleganckiego.
This for you. Wow, wait. I got that fits her now.
Że będzie ładnie battery going.
That's all.
Okej, dla Cassie kupiliśmy, zobaczcie jaki fajny kożuszek. Kupiliśmy kurtkę w przecenie, czternaście funtów. Nie wiem ile oryginalnie kosztowała, ale bardzo ładna. Kożuszek jest też w środku i czternaście funtów aby. Naprawdę fajna. Będzie wiadomo troszeczkę większa, ale dorośnie do niej. Wow! Także to jest jej kurtka. Naprawdę dobry zakup. Zawsze staramy się kupić właśnie na przecenach kurtki dla dzieci. Bo one są drogie, a czternaście funtów naprawdę warta. Cassie? Show us. Cassie? You like your jacket? Bardzo ładna. Okay, kupiłam też wielką świecę na Halloween, żeby zapalić przyjemnie było. Tak naprawdę halloweenowa. I ona się podpala i ma światełka. Kosztowała szesnaście funtów normalnie, trzy aż takie są, wiadomo. To jest taka podwójna świeca, potrójna. A zapłaciliśmy osiem funtów. osiem funtów za nią, także też fajny zakup.
What?
Taka świeca halloweenowa będzie ładnie się palić.
No more.
Ok, dla Kasi kupiliśmy świąteczny e, kocyk mikołajowy, który ma melodyjkę i światełko i kosztował trzynaście funtów, trzynaście pięćdziesiąt, a kosztował normalnie trzydzieści dwa, także też w przecenie. I Kasi kupiliśmy taką Mikołaja poduszkę też, która się też zapala. Taka głowa Mikołaja, o tak wygląda. E, tylko musi dojść. Kilka rzeczy zamówiłam, które przyjdą troszeczkę później. Ale zaraz wam pokażę, jak wygląda ten kocyk. Wygląda kocyk Kasi. Przykrycie, żeby było ciepło. Także fajny kocyk. W przecenie. Tony kupił piżamę. Mam tutaj cały komplet i aby za trzynaście funtów, także coś dobry zakup. Okay, kupiłam też świąteczny ręcznik, ale taki duży, nie świąteczny, właśnie yy, nie wygląda świątecznie, ale w przecenie oczywiście dla mojego męża, żeby miał swój. I kosztował piętnaście funtów z dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Także też naprawdę warty duży, duży ręcznik. Kupiłam też skarpetki mojej młodszej córki. Normalnie sześć funtów kosztowały, a tu zapłaciłam aby dwa funty, jak widzicie. I mam kilka par takich fajnych skarpetek. Za dwa funty, a dobry materiał jest naprawdę. Także dobry zakup. Następny to ręcznik na Halloween. cztery funty zapłaciłam, a osiem kosztowało, czyli połowę ceny, żeby zawiesić po prostu w łazience. Tak ładnie, bo mamy um, na Halloween będzie przyjemnie. Znowu dobry materiał. Bieliznę kupiliśmy kilka par e, majtek dla naszej córki za sześć pięćdziesiąt, a było trzynaście kosztowały. Także biały zawsze taki ładny materiał. Porządny materiał oczywiście. Ma też ładny sweterek z bluzką i spodniami. <clears throat> Nawet pod spodem ma tutaj bluzkę właśnie i sweterek trzy częściowy. dwadzieścia dwa funty kosztował, aby osiem pięćdziesiąt zapłaciliśmy. Także naprawdę fajny zakup, dla, dobry materiał dla mojej córki młodszej. Będzie biegać w tym. Sofia kupiła sobie pomadki za dwa pięćdziesiąt. Kilka rodzajów jest z Nexta. I oryginalnie kosztowała osiem funtów aż. I zobaczcie. Naprawdę fajne. Z lustereczką. Za dziewięć funtów kupiłam sobie koszulkę zwykła, czarna, ale... O nie, to jest dla mojego męża właściwie. To jest mojego męża koszulka. Za dziesięć funtów, ale ja kupiłam też czarną koszulkę, zwykłą czarną koszulkę. To mój mąż sobie kupił za dziewięć funtów taką, żeby chodzić.
Okej, pokażę Wam taką komodę, którą chciałam kupić. Ona kosztowała czterysta dwadzieścia pięć funtów i potem pojawiła się ona w wyprzedażach. Mogłam ją kupić w wyprzedaży właśnie online, czyli ta online wyprzedaż zaczyna się wcześniej, niżeli ta normalna w sklepach. I pojawiła się jako cena dwieście czterdzieści dziewięć, ale musiałam zapłacić też za dowózkę. I tak się zastanawiałam, zastanawiałam, czy kupić, czy nie, do Sofii do pokoju. Byłaby idealna, ale się rozmyśliłam. Rozmyśliłam się i bardzo, bardzo żałuję. Ona wygląda tak z bliska, ma taką pufę i ta pufa była wliczona, światło było podświetlane, te lustro. Miała cztery nawet szuflady, naprawdę, naprawdę fajna. Także w następnym roku teraz będę musiała kupić. Teraz pokażę Wam, co zamówiłam online też. I te rzeczy y, będę musiała czekać, aż zanim dojdą. Kupiłam Sofii bluzę, opaskę taką y, i kilka takich rzeczy przydatnych mi się zdaje. Zawsze mogę je oddać, co jest plusem. I zamówiłam Sofii nową pościel, taka różowa, zwykła, w przecenie. Normalnie dużo kosztowała, wiadomo, w przecenie. Myślę, że róż będzie jej pasował, troszkę różu do pokoju, buty dla Cassie, takie, takie na rzepę, podświetlane, jak się chodzi, to one się świecą. Zamówiłam jej kurtkę, jak widzieliście. Zamówiłam jej takie spodenki świąteczne i bluzka do szkoły, zawsze one przydają się. I zamówiłam jej taki zestawik za dziesięć pięćdziesiąt aby Peppa Pig, bo ona uwielbia Peppę. Różowy do wszystkiego, poduszkę. Widzieliście ten kocyk, co jej zamówiłam, podświetlany, świecący i muzyczkę grającą. I ma takiego Mikołaja, przypomina mi to bardzo Polskę. W sklepach też strasznie mi się spodobał renifer. Renifer przed dom, żeby go postawić, i on tak wygląda. On jest z innego sklepu, on jest ze sklepu The Range. Ale ten renifer, on jest akrylowy. I oczywiście świeci się, niestety nie mogę go bardziej Wam pokazać. Wygląda bardziej taki nowoczesny jest, bym powiedziała. Bardzo ładnie się prezentuje, no wiecznie jest w tej Anglii i strasznie wiało w tym roku. I cały czas przewracały nam się te choinki przed domem i wszystko, ale kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i powiem Wam, że nieprzeceniony był. Nie był przeceniony, ale bardzo w mało miejscach wszędzie był wyprzedany. Ale postanowiłam, że go kupię w następnym roku i się powstrzymam. Więc zobaczymy, ile będzie kosztował za rok, ale to będzie akrylowy renifer, no muszę zdecydowanie go kupić. Mieli też w Range takie inne renifery, które były przecenione, jak widzicie tutaj, to jest podobny też akrylowy. I on ma światła, zmienia światła, że taki ciepły i taki właśnie bardziej biały, tak jak tutaj widzicie. Mi się ten podoba. Mamy podobne światełko, to wszystko by się tak właśnie łączyło ładnie. I ten kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w przecenie. Spodobały mi się też te szklanki, nie były w przecenie, ale może je kupię za rok. I takie serwetki, ale już miałam serwetki, więc pomyślałam, dam sobie spokój. E, ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to właśnie taki kominek.
Na gaz taki stolik i on do ogródka jest też przeceniony, sześćset osiemdziesiąt dziewięć funtów takie coś kosztuje. Powiem wam, strasznie, strasznie drogi, no ale będzie taka sprawa na lata i robi wrażenie w ogrodzie. Cały rok możecie używać, wiadomo. I jest bardzo ładny, także to chyba za rok kupimy.